Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Among Usa. Jeszcze przed tym filmem chcę was zachęcić do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Jak zostawiłeś to z góry, dzięki i nie przedłużam i lecimy do odcineczka. Dobra, będziemy grać normalny Among Us, tylko nie chcę mi się wczytać. O, dobra. Tutaj wszystko jest. Nie, mało osób jest. Mało. Jeszcze raz przypominam o łapce w górze i subskrypcję, jak zapomniałeś. Jak zostawiłeś, to dzięki. Mnie to bardzo pomaga. Nie, <laughs> to na Amerykanów, to na Anglików trafiłem. Ha, ha, ha. O, no. Ha, ha, ha. No, ha, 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 ha. Wydy, wy, wa, dwa. Wy, dwa, wada, wad. Dy, wy, dy, ta? Jakiś tik-tak? Wydy, wydy, wa. Wydy, wydy, wa. <laughs> Nie, piosenka nie może być. Jeszcze jak będziecie y, na pewno y, pytacie, na pewno myślicie, dlaczego nie nagrywam innych gier na konsolę. No to powiem, że nie mogę, bo można powiedzieć, że wylogowało mnie, można powiedzieć, że kolega mnie zbanował czy coś. Nie zbanował, można powiedzieć, że po prostu mnie wylogowało. I kolega mnie chyba jeszcze zgłosił czy coś. Nie wiem. Ale po prostu mnie wylogowało. Nie, nie chcę mówić, co się stało, ale po prostu mnie wylogowało i muszę pojechać do domu i się po prostu zalogować. I dopiero jak pojadę do domu, to muszę powiedzieć, będę nagrywał może na konsoli Fortnite'a. Jak wam się podoba i odcinki z Edge'u, bo wiem, że już dawno nie nagrywałem, ale próbowałem, a ja się zastanawiałem, dlaczego tak to długo się ładuje. To się przekonało, że mi się wylogowało. Nie wiem dlaczego. To chyba co rok się wylogowuje. Nie wiem, nie martwcie się, to nie będzie nowy kanał, to będzie ten sam. Dobra, ja nic nie piszę. Na razie. Dobra. O, a, no i coś ujte. Nie no. Musa. O! Haha. Widzicie? Działa. Wszystko działa.
Zaraz się widzimy. Dobra, witajcie. Muszę na chwilkę zatrzymać. Nie pytajcie dlaczego. Dobra. Yy, gdzieś żółty jakby. O, fajna misja chyba. Czekajcie, ja lubię tą misję trochę. O, udało się. Łatwo. Ej, dlaczego ja... A. To jest jakiś bóg? Nie, no to jest bóg. Najgorzej. Jakiś bóg mi się trafił. Właśnie żółty nareszcie zgłosił coś, co? Fo, no, żółty coś napiszesz? Wafę? Aha. Green. Niebieski? No. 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 Mm. No. Goodbye. Ne, a, na, na, ja. K, O, S. Zielona. Red, no jest czerwony. Mhm. Niebieski, tak. O. Najpierw na mnie głosowali. No to, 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 a Sabida. No to, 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 to jest głupie jakieś, no to. Co na mnie? Za... Najpierw na mnie, a zagłosowali wszyscy na czerwonego. To naprawdę było jakieś dziwne. Jestem na łopie? Jestem na łopie, to dobrze. I napiszcie, czy u was ciągle sypie śnieg, bo u mnie ciągle sypie śnieg. Napiszcie w komentarzach, jak oglądacie. Jeszcze przypominam, jak co łapki yy, będą nad tym, yy, po, yy, pod tamtym filmikiem albo pod tym, to robię po prostu symulator głosu, czyli wymieniam sobie na inny. Napiszecie jaki, ok? Bo powiedziałem.
Dobra. O, sobie zmienię akurat skina. Dobra. Jestem kozacek. Wiewiór. Aha. C, T, R, T, start. Start. P, R, O, S, Z, E. Proszę. Proszę trzy. Proszę trzy. Pros trzy. Pros trzy. Ej, pros. Pros. O, widzicie? Jestem prosem. Bo moje tam a impostorem raczej nie jestem, no to to nie będę raczej dobry. <laughs> Dobra, co tutaj jest? O, zaraz mnie zabiję. Wiedziałem. On już chyba zauważył, tak? No, teraz zobaczymy, no. Brąz. Aha. Kto? Fajnie, brąz przechodził. Mhm. Brąz, brąz. Aha. No, no to to jest jakieś... Nieważne, no to to jest jakieś dziwne. To takie... Takie on sobie przechodził i takie yy, sobie reportuje ciało, szybko, yy, szybko zgłasza i taki brąz to on! To mnie naprawdę wkurza. Takie głosowanie na niewinnego człowieka w tej grze. Taki człowiek sobie przechodzi, a to brąz, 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 brąz. A wtedy on ma taki znak zapytania. Say one. Jak będzie pięć łapek pod jakimś odcinkiem, no to jak co będę mówił, to będę pisał tak. Jak inni youtuberzy, ale to bardzo długo. Będę musiał to robić. A Jezus, myślałem, że to już ja zrobiłem, bo ja przedtem byłem niebieskim. No zobaczymy, no. What? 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 Co? Gdzie? I don't know. COVID. Cenzura. <laughs> Żartuję. Inside. Dobra, no to ja sobie głosuję na różowego. Różowy to też taki pink. Ale to dobrze zagłosowałem. <laughs> Haha. Na szczęście akurat. To tam piszą. Pink, a nie głosują. Dobra, no żółty. Głosuj. Aha. Yellow. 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 Ten, ten, każdy jest impostorem, najlepiej <laughs> powiedzieć. Yellow, pink jest impostorem. Najlepiej.
Nie, to on mnie goni? No wiedziałem. No i co? I co powiedział? Yellow. Lime. O! Lime, fajnie. Lime Cleaner. Dobra. Jak to się dobrze weźmie i postawię na lime, to będę in front of me. A, wi widziałem to. Mici ja. Sorry. Przepraszam, co? Co on przeprasza? Co on przeprasza? Za co on, co on przeprasza? Aha. Aha. Chłop przeszkadza, ten, przeprasza. I, aha. Jak chcecie, to mogę tutaj postawić słownik, jak oni piszą po angielsku. Dobra. No. Co? Mi się pomyliły kolory? Dobra, nieważne. Jak wam się spodobał odcinek, to subskrypcja na tym kanale i dzwoneczek yy, do subskrypcji i łapeczka w górę. Jak... No i już nie mam nic do powiedzenia, do powiedzenia i zapraszam do kolejnych odcinków. No i to też wrzucę może, jak wam się spodobają inne odcinki. Dobra. I pa!